Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Znalazła to nagranie na twoim fokusie.
Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
Często je oglądała. Chyba ją to uspokaja.
No pewnie.
Ja również często je oglądałam, kiedy chciałam zająć czymś myśli.
Cześć! Tatuś bardzo kocha swojego
Ale chciałaś mi coś powiedzieć.
Gdy cię nie było, chciałem zobaczyć, co u niej. Zaczęliśmy gadać. Prawda? Sprawdziła dane Gai, żeby się dowiedzieć, jak schwytać Hefajstosa. Ale gadaliśmy też o innych rzeczach. No wiesz, żeby się lepiej poznać, nie? Wtedy mi powiedziała, że jeden z członków Zenitów może się różnić od reszty.
Tilda. Hades. Była w jego kompleksie.
Śmiało.
W drodze na ziemię Zenici nigdy się nie pokazywali. Omnibot opiekuńczy nazywał ich moimi dobroczyńcami i obiecywał, że kiedyś ich spotkam, gdy dość się nauczę. A potem? Kiedyś w interfejsie szkoleniowym otworzył się kanał danych. Tilda czekała tam na mnie w wirtualnej replice domu na klifie ponad oceanem. Piękny widok. Pokazała mi malowidła, książki, multimedia. Spotykałyśmy się tam w tajemnicy. Po paru miesiącach już nie.
Możesz nam powiedzieć, czemu?
Znalazłam dane o Tildzie w kompleksie Hadesa. Chyba była pośrednikiem między Zenitem a Nowym Świtem. I z pewnością znała Elizabeth Sobek.
Może dlatego się skontaktowała.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o Tildzie? Cóż, lubiła mówić o obrazach. A o sobie samej. Czy kiedykolwiek mówiła o życiu na ziemi, o dołączeniu do Zenitów, tego typu sprawy? O sobie praktycznie nie mówiła, co więcej, drażniły ją moje pytania. Ale myślę, że na ziemi musiała być wybitną programistką. W końcu stworzyła kanał, którego nie wykryli inni. Czy mamy cokolwiek na jej temat, co moglibyśmy wykorzystać? Była pierwszą osobą w moim życiu, która chciała ze mną rozmawiać. Nie oceniałam jej silnych i słabych stron.
Tilda wykorzystywała do komunikacji kanał danych. Był kolejnym zadaniem w moim interfejsie szkoleniowym. Po otwarciu zobaczyłam serię dziwnych zakłóceń. Odkryłam, że tworzą transpozycyjny szyfr. Instrukcję wejścia do przestrzeni wirtualnej. Kiedy to zrobiłam, mój interfejs szkoleniowy znikł, a przede mną, zamiast holograficznych nauczycieli i plików, zjawiła się wierna replika jej domu. Pozostali zenici nie mieli o tym pojęcia. Dla nich wyglądało, jakbym ćwiczyła. Męczyła się. Sama. Więc to tajne, wirtualne miejsce to dom z widokiem na ocean? Widziałam białe szczyty i słyszałam fale bijące o skały poniżej. Oraz okrzyki mew wokół. Wewnątrz Tilda miała ulubione obrazy w ramach. Zmieniały się w zależności od światła. Miała też pewien fotel. Siadała w nim i patrzyła, jak oglądam jej rzeczy. Spędzałyśmy tam mnóstwo czasu. Nie chciałam go opuszczać. Więc Tilda pokazywała ci obrazy i pliki multimedialne? Zawsze pokazywała mi nowy obraz. Chyba była z Holandii. Pewnie dlatego najbardziej lubiła obrazy ze Złotego Wieku. Portrety, alegorie, statki na morzu. Dużo ich miała. Podobało ci się? Wolałam portal multimedialny. Było tam więcej niż w moim szkoleniu. Klipy, programy i hologramy. Najbardziej lubiłam program Drugie Podejście o rodzinie, która odzyskuje zaginione podczas kryzysu dziecko. Jasne, ale czy ten portal zawierał jakieś wpisy o zenitach? Coś, co można wykorzystać? Nie. Wszystko było przeredagowane. Czyli Tilda urządziła tajną przestrzeń wirtualną, gdzie rozmawiałyście, ten cały dom. A potem cię odcięła. I poza tym, że skądś znała Elizabeth, nie wiesz, dlaczego to wszystko zrobiła? Nie wiem! Jasne? Myślałam o powodach, dla których mogła mnie opuścić, ale nie wiem, co zrobiłam źle. Gdy spotkałam resztę, ignorowała mnie. Jakby kanał danych nigdy nie istniał. Ale to bez znaczenia. Tilda jest jak inni, nie pomoże nam wygrać. Dobrze. Zatem zostawmy to.
Co jest?
Staram się, Varl, ale trudno ją znieść. Codziennie narażam życie. Ona zaś nie robi niczego, tylko chowa się tutaj i ględzi, jak beznadziejna jest nasza sytuacja. Przykro mi, że przeszła trudne chwile, ale to mi zupełnie nie pomaga.
Hmm. Zawsze wychodzisz cała z kłopotów, więc czasem zapominam, przez co przeszłaś. Znaczy, jeszcze niedawno byłaś tak ranna, że nie mogłaś nawet chodzić. A właśnie. Gdy wyciągnąłem cię z wody przy kompleksie Hadesa, mamrotałaś imię Rosta. Nigdy o nim nie mówisz. Choć cię wychował, wyszkolił. Na pewno tęsknisz.
Pewnie, że tak. Natomiast nie mam czasu o tym myśleć. Muszę tam wracać.
Dobra. Będę pracować z Betą. Gaja mówi, że dużo wie o nowym świcie. Może po prostu potrzebuje trochę czasu, a potem pomoże nam z Hefajstosem.
Może. Ale się nie nastawiam.